Witałem was bardzo serdecznie, wasi internetowi podróżnicy. Dziś jesteśmy tak bardziej... E, zna- <laughs> jak to się mówi?
Jak Cybermanem powiedziałeś teraz.
<laughs> Dziś tak bardziej e, no, na łonie natury.
Dziś tak bardziej na łonie natury.
Jesteśmy w lesie. Także faktycznie ten geocaching przypomina nam trochę taki jakby survival, co nie?
No, możemy tak powiedzieć.
O. E, mieliście wbić sto łapek i wbiliście sto czterdzieści, więc robimy coś takiego. Teraz to już
Ale mogę zrobić tak, że pokazaliście tyle. Tyle łapek, albo tyle.
brak kultury dwa. Nagrywam trochę tutaj obszarów. Profesjonalny geocacher.
Tak.
Robimy teraz taki...
Update tak zwany.
O, dobra, może być.
Taką skocznię wyższą, stawiamy wy tego poprzeczkę wyżej, no, dla was.
Wyżej poprzeczkę i robimy coś takiego, iż jak wbijecie sto sześćdziesiąt łapek,
sto osiemdziesiąt. Ja podpowiem, bo to jest bardzo trudne, żeby to nagrać.
no dobra.
Teraz aktualnie idziemy ile? Mamy dwa kilometry do celu.
No tak, tylko że będziemy iść jakieś cztery kilometry, bo jeszcze...
No cztery, bo nagrywamy.
Znaczy nie, że w drugą... Mieliśmy dwa i pół kilometrów do celu.
No dwa i pół.
To po pierwsze.
No to dwa i pół i dwa i pół w jedną stronę to mamy pięć.
Ale jeszcze będą inne cache, nie?
Plus jeszcze, no właśnie, jeszcze inne cache, czyli tyle się nachodzimy, to musi być sto osiemdziesiąt łapek.
Także... Ale jak będzie sto osiemdziesiąt łapek, to robimy coś takiego, że nagrywamy następnego dnia już ten odcinek.
No dobra, no zróbmy tak.
No dobra.
No i te, ta klatka będzie na Instagramie.
Patrz, <laughs> nie, nie będzie. Jaka cisza. I teraz czekaj, stój. I będzie teraz tak jak Boxdel robi, wiesz. No stój!
Nie, nie będziemy Bogdana naśladować.
Stój, <laughs> stój. Patrz, że coś takiego, że ten. I właśnie teraz możecie już lajkować. <laughs> Wiesz, on takie zatrzymuje, nie?
No tak, no bo to trzeba lajkować. I chwila, ale on tak się nie zatrzymuje, tylko on robi tak i potem po prostu tą klatkę sobie wydłuża.
<laughs> Wiem.
A potem normalnie się rusza.
A ja będę, a ja będę miał tak oryginalnie. Ale weź pokaż. No stary, jak jest pod kątem, to słońce odbija.
No dobra, proszę bardzo.
Zostało nam jeszcze sześćset metrów, a mieliśmy dwa i pół kilometra. <laughs> Właśnie chciałem was zapytać jeszcze o opinię, ponieważ ogólnie, szczerze mówiąc, to ja nigdy tak nie, nie myślałem, że będę kiedyś vlogerem, nie? E, <laughs> no bo w sumie to, co ja robię, no to podchodzi pod vlog. Ale właśnie się zastanawiam, czy teraz, jak będzie w sobotę ten Orange Video Fest, to czy mam wziąć kamerę i coś spróbować nagrać, jakąś relację, ale spróbować, a nie, że nagrać, bo nie wiem w ogóle, czy <laughs> jak to ma wyglądać, nie? Zróbmy coś takiego, że teraz jak wypuściłem ten odcinek, to na fanpage'u dam jeszcze zapytanie, czy mam właśnie brać kamerę i próbować to nagrywać. No i powiedzmy, że jak będzie tam, nie wiem ile komentarzy tak, to...
Tak, ja szukałem.
O Jezu, coraz bliżej.
Ja wymyśliłem tak, żeby na początku wziąć coś łatwego, czyli jeden na pięć, a później stopniowo będziemy zwiększać trudność.
No tak, no wiadomo, bo kurde, takie skrypki jakiejś tam wieloetapowej to będziemy chyba z sześć godzin nagrywać.
No, no nie wiem, ale wiesz, są na przykład taka cztery i pół, nie? Jest w okolicy.
Słuchaj, teraz musimy wejść. Ogólnie to jest trochę powalone.
Ćwiczenia dla biegaczy.
Gram szczególnie na Skyblocku. To jest budowanie.
No co ty, Skyblock nigdy nienawidziłem, bo tam w ogóle nie ma żadnej walki. Znaczy wiesz, właśnie nie lubiłem nigdy klepy, nie?
No jest.
Żadnej, ale...
Ja lubiłem właśnie to.
Że wiesz, P V P tylko wolałem Survival Games, nie? Albo Skywars później.
O, to ja na takich trybach nie gram.
Dochodzimy już. Ile metrów?
siedemdziesiąt. No i musimy odbić lekko w lewo. O, jesteśmy w samym środku, trzydzieści metrów mamy. Ile? trzydzieści metrów? Powaliło ich chyba. No i dobra. Stoimy w samym centrum. W samym miejscu, tym, którym to powinno być.
Dobra, siedem metrów.
Hmm, to ja to nie...
No to w, odpal te wskazówki wszystkie, wiesz.
No to nigdy nie byłem. Nie, byłem chyba raz tam z bratem, jak miał wycieczkę.
Pojemnik mały w pokrowcu maskującym zawiera logbook i ołówek. Coin, nasza mapa świata. Wskazówkę na razie nie będziemy jej otwierać, co?
No nie.
Na razie się wstrzymamy.
Dzisiaj się wyjątkowo wstrzymamy. Chyba że się zrobi ciemno, to ten odcinek na tą wskazówkę.
No dobra.
O, przyjechał ktoś. Wskazówka to jest drzewo takie, ale to jest te drzewo, tylko że ktoś tutaj ukradł te... W ogóle wszystkie znaczki są pozmazowane.
Co? Pokaż. Ale ty wskazówkę już zobaczyłeś?
Nie, no zdjęcia patrzę.
Aha, no to pokaż je. No to nie pokazałeś do kamery zdjęć.
Nie, nie pokazano, bo powiedziałeś, że nie pokazuj.
Ale nie, no bo ja myślę, że to wskazówka, no to czekaj. Drzewo ze znakiem. Pomnik pamięci. Spoiler.
Mm.
Zobacz, jeśli musisz. Przypadkowo zobaczyliśmy spoiler. Ale gdzie to ma być?
A ja wiem. Ty, chyba mam ten, ten. Pieniek. Widzisz?
To jest pień?
No, bardzo jest podobny. Wyglądem.
Ale to w ogóle był pień, czy to był kamień?
Patrz, jest to drzewo. To jest to drzewo, widzisz? Mamy drzewo.
Dobra, to drzewo. To jest to drzewo. No i pewnie to jest właśnie ten pieniek, tak jak mówisz, no.
No. Ten pieniek.
Ale tu jest ciemno, wam powiem, tylko że aparat jakoś tak na tym automatycznych ustawieniach to wszystko rozjaśnił.
Miejsce ukrycia.
To było w czymś skórzanym, nie? Dobra, no to weź, otwórz ten kamień.
Jo, jest, znaleźliśmy.
Jest?
No, czekaj.
Łado, <laughs> o, jak to komary gryzą. Dobra, bierz to i wychodzimy stąd.
No tak.
Idziemy, chodź sobie na tych schodkach usiądziemy. No mnie te... Wygodnie, fajnie tutaj.
Fajna sprawa takie rzeczy otwierać, no.
Opening skrzynki. <laughs>
Coś, co lubię.
Ty, tu są jakieś te fanty.
No, fanty.
Ale nie mamy nic niestety na wymianę znowu. Kurde, tak samo jak z Arturem, to z tobą też nic nie mam na wymianę. Świeczka. Tutaj <laughs> coś z żółwiami ninja.
Świeczka to akurat by mi się przydała. Patrz. Ciekawe, kto go przyniósł. Nawet tatuaż jest chyba.
Dużo tego jest.
No ja, tatuaż. O ja pierdzielę, to już jest hit.
Ale kurde, no nic nie mamy, nie? No to musimy zostawić te rzeczy.
No tak, zostawimy, nie wymieniamy się. No ale ołówek ktoś zabrał.
Ale mamy długopis na szczęście, bo wzięliśmy. No może ktoś myślał, że wiesz, że to jest na wymianę, bo też niektórzy myślą, że to jest na wymianę.
Mówiłem, że tutaj nawet się ludzie wpisują, żeby ich subskrybować.
Co? Gdzie niby?
Patrz. O, ale fajne.
Co?
No, pierwszy, drugi, trzeci. Pierwsze trzy osoby, które znalazły ten geocache'a.
Aha, że takie miejsca, tak?
No zobacz, w dwa tysiące trzynastym. Pierwszy, pierwsza osoba.
Mhm. To się wpisujemy, jesteśmy którymś tam...
Komary mnie gryzą.
Piotrek toczy walkę. Dawaj stary, wpisujemy się, nie mamy czasu, musimy iść jeszcze do innych keszy. A już się ciemno robi.
Wpisujemy godzinę?
No nie, no jak inni nie wpisują, to nie. <laughs> A co, chcesz zdążyć, żebym był przed tobą?
Nie, nie wpiszę żadnej godziny dlatego.
Taka to jest okolica ogólnie. Tak to wygląda wszystko.
Czekaj.
A co ty tam robisz? Ej, no nie, ty mnie wpisujesz chyba.
Nie, no. <laughs> Nie wpisuję ciebie.
A co ty robisz?
No muszę ten, uaktualnić dane.
Co? O co, o co cicho?
No nie patrz
O co, co ty robisz tam?
Ukrywam dane. No.
Jakie dane?
Czy to jest niepotrzebne? Subskrybowali?
Nie wiem, rób co chcesz. Z racji tego, że właśnie to już jest trzecia próba ogólnie nagrywania tego, bo Piotrek oczywiście dwa albo trzy razy nie wstał rano, o tej trzeciej rano. No i dlatego, że nagrywamy to wieczorem, to po prostu wybieramy takie skrytki, które nie są jakoś tam, wiecie, w, tak bardzo w miejscach publicznych, tylko no tutaj na przykład w ogóle nikogo nie ma, nie? Dlatego bierzemy. To jest łatwa skrytka, ale tutaj nikogo nie ma praktycznie. I zaraz idziemy do drugiej.
Fajnie schowane w pięku, nie? Fajna sprawa.
No. Znaczy nie, trochę łatwe jest właśnie, wiesz.
Łatwe, no.
Ale no wiesz, no to, to jest jeden na, jeden na pięć, nie? A i tak wszystkie skrytki chcielibyśmy tutaj w tym mieście odkryć. Także nawet jak to jest jeden na pięć, to i tak trzeba było to znaleźć, no nie?
Dostałem followersa na tym, na Instagramie. <laughs>
Piotrek zapomniał jeszcze, że y, najlepiej, żeby się promować, to trzeba dać komentarz na tym geocachingu, a nie wpisać się w skrytkę.
O, dzięki.
Ła! Gryzą mnie.
Weź o komentarze pod filmem o luju, to wy.
<laughs>
No dobra. O Jezu, trzy i pół kilometra.
Dobra, zasuwa... Co? Trzy do, <laughs> do kolejnej?
Co? Do kolejnej lecimy.
Dobra, to jedziemy, lecimy.
Mamy czterdzieści pięć minut drogi.
My tu idziemy po jakichś totalnych odludziach w ogóle. O, samochód jedzie. Ło, rzadkość. Dzisiejszy odcinek to jest tak naprawdę cały czas tylko droga.
To takie małe, co nie?
Co tam pan powie, panie Piotrze?
Nic, jestem zmęczony. Pięć, jak nie znajdziemy tego, to się zabije. Mnie, mnie boli głowa, głodny jest. siedemset metrów.
siedemset?
No.
No to już blisko, co? Patrz, co to jest. Co to oznacza? Wolność jest w naturze. Tu znaleźliśmy e, ciekawe miejsce.
Wiesz, wiesz po co to jest?
Nie.
Ty kupi jesteś.
To jest jakiś kanał La Manche, zgaduję.
Nie, to jest do przyprawy zwierząt, żeby po prostu miały przychodzić z jednego kąta lasu i w ogóle.
Ja?
No.
A. To dziękujemy panu, że nam podpowiedział.
Proszę bardzo.
I idziemy dalej. Profesjonalne ujęcie na nogi. Tutorial. Jak iść. Widoczki po lewej, widoczki po prawej. Ej, to chyba nie jest po to dla tych zwierząt, bo tutaj też jest coś takiego. I tutaj <laughs> już nic nie ma na drugą stronę.
No idziemy tu.
Ale stary, to nie było po to dla zwierząt. Ty gadasz jakieś głupoty.
Co?
No bo tutaj też jest takie coś.
No ale chyba nie widzisz, co tu się dzieje?
Co?
To szczególnie dla zwierząt.
To? To coś?
Tak.
A po co?
No.
Właściwie chyba tutaj by miały nie przechodzić. Chyba.
Tu jest dla samochodów, tak? Samochód chyba, <laughs> chyba do góry nie podjedzie w dół.
Tu jest dla samochodów, a tam było dla zwierząt. Pogłos.
No.
Ziemniak tutaj już by pianki, wiesz, nakładał.
Toś my tam nie dojdziemy, chyba że tu. No, w takim tym odludziu położona jest, kurde, kostka ładna. Nie, to gdzieś w lesie, to trzeba się przedzierać przez las jak debil. Nie czytaliśmy komentarzy.
A jakie... Aha, o kurde.
O kurde, zabiję cię. Zabiję cię, jak jest komentarz, że na przykład nie odnaleziono dziewięć procent i jeszcze nie mam, nie ma te zasięgu. O jest, czekaj.
Ej stary, a ty utworzyłeś konto, czy ty nadal te, te komentarze piszesz na moim koncie?
Na twoim koncie.
No, a co? A ty miałeś ten, się wylogować wtedy.
Ale to się cieszę w ogóle, że komentuję z twojego konta. Bo przynajmniej masz aktywność na tym.
Czemu? <laughs> Nie zależy na takiej aktywności.
Co? Gdzie to jest? Zobacz.
Na pewno dobro to kliknąłeś? jeden na pięć?
No czuwaj.
No to czuwaj. I później jeszcze drugiego cache'a trzeba.
Jakiego drugiego cache'a? Drugi cache
Jest blisko, jest jakieś trzysta metrów od tego.
Nie jest tego.
Naprawdę. No dobra, pięćset, ale, ale jest blisko.
Jeszcze się okaże, że musimy wejść do wody.
Nie no, jeden na pięć to nie. Od trzy na pięć gdzieś tak, bo na przykład w tym, jak wcześniej nagrywaliśmy, na przykład wiesz, w kanale, a tam woda była, nie?
O cholera.
Także trzeba byłoby się uzbroić w jakieś te kalosze. Patrz.
Patrz.
Jakaś figurka.
To jest to, to jest to. Bo widziałem to zdjęcie. dziewięćdziesiąt metrów.
Czuwaj, patrz. Czuwaj. No i to jest gdzieś to.
Chodź.
Ciekawe tereny ci powiem. No i gdzie to jest?
No prosto, no dole.
Ty, uważaj, bo tu jest jakaś rzeka.
No tak, no to właśnie tam jest. To powinno być gdzieś tu.
No więc tak, tutaj jest jakaś woda, ale tam można przejść jakby na drugą stronę.
A, bo tu były rury, tylko ktoś się ukradł. Albo po prostu ktoś, no, ktoś się wyrwał i ukradł. Ile to jest zdjęć? To coś, to jest, to jest wieloetapowa, zobacz.
Jaka wieloetapowa?
Patrz. Tu.
To jest wieloetapowa?
Tu. Tu. Tu.
To jest wieloetapowa?
Tu. Tu. Nie wiem, co żeś kliknął.
Cache in hidden on the ground level in roots of a tree. No to jest gdzieś tam, stary, nie? Tam jak szliśmy.
No dobra, to cofnijmy się.
No to chodź, się cofamy.
Że większość keszy, które były przedstawione na obrazku i były w lokalizacji przedstawione. Ale fajne.
No to co?
No to były w tej lokalizacji.
No właśnie nie. Jak szukałem tego cache'a trzy na pięć, to, to nie było w ogóle w tej lokalizacji. Oni chcieli, oni powiedzieli, że tak naprawdę w ogóle nie ma sensu tam iść i że muszę rozwiązać jakąś zagadkę. To jest to zdjęcie.
Musimy szukać tego, musimy szukać tego dziecka.
To są jakieś kło- <laughs>
To jest jakiś pedofil.
Coś z drzewem.
Ale patrz, jeszcze bez tych, bez, bez tej.
Bez czego?
No, podłoża.
Stary, aha, rozumiem, bez podłoża, dobra. Więc tak, ogólnie tam było coś napisane o drzewie, że to jest ukryte gdzieś w ziemi, przy drzewie chyba, czyli musimy po prostu...
W drodze do kesza jest taka dziura.
Tak było napisane?
No, w drodze do kesza.
W drodze do kesza jest taka dziura, to jest taki komentarz, tak?
Mhm.
Dobra. Jakie błoto! Słuchaj.
Uciekamy przez wilki, naprawdę. A to nie są żarty.
Patryk mówi, że w tym lesie są potwory.
Psy.
<laughs> Nie no, nic nie widać w tym, w tej ciemności. Robimy tak.
Jak nas zacznie gonić. Hej, dzięki, że zadzwoniłaś. Ja jestem... Zostało mi trzy procent baterii. Jestem jakieś piętnaście kilometrów od domu. W lesie, głęboko w lesie.
Gdzie głęboko na swoim...
Głęboko w lesie. I jeszcze jakiś pies nas goni. Nie wiem, czy wrócę.
Ten, jaką atmosferę chcę zrobić.
Ta atmosfera, ty kurde.
Dobra, stary, robimy to tak. Stój, no czekaj, no teraz jak przyspieszył. <laughs> Jak on nie ma siła, teraz jak przyspieszył, ja ledwo go nadążam. Jak zwykle się za późno wzięliśmy za ten geocaching.
O. Jak za późno, kurde, ile my to nagrywamy? pięć godzin. Teraz prawie ile już? Prawie dziesięć kilometrów nawalamy. No nie udało się, no co poradzić. Wilk jest zły, zły, no i goni nas chyba.
Nie no, powiem tak, jeżeli... Tak, goni nas, wiesz co, naprawdę.
A jakby cię coś goniło nagle? Przez krzaki? O kurde! To byś miał, to byś miał tego.
Powinieneś... Słuchaj, powinieneś yy, w ogóle być jakimś tym, wiesz, scenarzystą filmów akcji, nie?
Przygodowy, kurde.
Przygodowych jakiś, wiesz, tu coś, nie?
Suche majtki nie noże.
No niestety nam się nie udało, ale jak będziemy szukać kolejnych cache'y, to obiecujemy, że wcześniej będziemy tego szukać, prawda?
Obiecujemy, zobaczymy.
Bo było ciemno i już po prostu nic nie było widać, totalnie.
Jeszcze pies był. I to goni nas.
Tak.
No.
<laughs>